Wojna na Ukrainie przyniosła ogromne straty, ale w mediach coraz częściej pojawiają się doniesienia o jej bliskim zakończeniu. Nie będziemy się tu rozwodzić nad tym, czy to będzie potencjalnie korzystny rozejm i dla kogo on będzie korzystny i jak on będzie korzystny. Skupimy się na tym, jak inwestor może potencjalnie na końcu tej wojny zarobić. Zniszczona infrastruktura, upadłe zakłady produkcyjne, wyludnienie wielu regionów, wszystko to sprawiło, że niezależnie od formy pokoju, odbudowa Ukrainy będzie jednym z najważniejszych i największych wyzwań ekonomicznych ostatnich dekad. Bank Światowy już teraz szacuje, że koszty te sięgną setek miliardów dolarów i będą obejmować odbudowę miast, sieci transportowych, energetyki czy kluczowych sektorów przemysłowych. I to jest wielka szansa dla wielu firm. Dla wielu firm, które będą potencjalnie uczestniczyć w tym procesie, bo Polska jako najbliższy sąsiad może tu odegrać kluczową rolę, wspierając logistykę, dostarczając materiały, czy nawet bezpośrednio angażując się w budowę. Sektor budowlany, transportowy czy materiałowy mogą w najbliższych latach obserwować w efekcie bardzo silny wzrost popytu, a na tym mogą zarobić również inwestorzy, czyli wy, którzy odpowiednio wcześniej zidentyfikują potencjalnych zwycięzców. No więc kto może takimi potencjalnymi zwycięzcami być? O kilku takich opowiem w tym materiale. Partnerem odcinka jest X T B, polski dom maklerski, gdzie możesz inwestować całkowicie bez prowizji do nawet stu tysięcy euro obrotu miesięcznie. Pobierz bezpłatny raport o prognozach na dwa tysiące dwudziesty piąty rok i dowiedz się, jak można ulokować swoje pieniądze. Dołącz do ponad tysiąca siedmiuset inwestorów w strefie premium D N A. To najlepsze miejsce do inwestycyjnej edukacji również dla Ciebie. Dziękuję Wam za wszystkie ponad sześćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Pomóżcie temu kanałowi dalej się rozwijać i zostawcie swoją już teraz. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w wyniku inwazji Rosji P K B Ukrainy spadło o prawie trzydzieści procent. Zgodnie z raportem Parlamentu Europejskiego z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku realny P K B Ukrainy może osiągnąć poziom sprzed wojny dopiero w dwa tysiące trzydziestym roku, a to i tak były wyliczenia przy założeniu, że wojna się skończy w dwa tysiące dwudziestym czwartym, no a jak wiemy się nie skończyła. Ale w dwa tysiące dwudziestym piątym w końcu jest na to jakaś szansa i szerzej o kilku jaskółkach, które mogą o tym świadczyć, opowiadałem zresztą w osobnych materiałach tym i tym, linki są oczywiście w opisie. W każdym razie według raportu Banku Światowego całkowity koszt odbudowy i rekonstrukcji Ukrainy w ciągu następnej dekady wyniesie około pięćset miliardów dolarów. Najbardziej dotknięte sektory? Oczywiście mieszkalnictwo, transport, handel i przemysł, a także rolnictwo i energetyka. Ten konflikt miał ogromne konsekwencje i dla infrastruktury, ale też dla demografii, bo ponad sześć przecinek cztery miliona Ukraińców zostało zarejestrowanych jako uchodźcy na całym świecie, a dodatkowo trzy przecinek siedem miliona osób to przesiedleńcy wewnętrzni. Łącznie stanowią oni dwadzieścia trzy procent populacji Ukrainy sprzed wojny, więc prawie jedna czwarta populacji musiała uciekać gdzieś przed wojną. Ukraina poniosła więc ogromne straty, ale to wciąż wielki rynek i zarówno Europie, jak i Amerykanom, jak i reszcie świata będzie zależało na jego odnowieniu i odbudowie. Kto więc z polskiej giełdy może na tym zyskać potencjalnie najbardziej? Na tych setkach miliardów dolarów, które będą w ten region pompowane. No chyba nikogo nie zaskoczę, jeśli zacznę od sektora budowlanego. Zakończenie wojny na Ukrainie otworzy możliwość odbudowy całej infrastruktury, a to jest ogromna szansa dla wszelkich firm budowlanych. Polska budowlanka ma tu szansę na naprawdę solidny wzrost liczby kontraktów. No i oczywiście sceptycy powiedzą, że przecież i takich nie dostaniemy, albo że polska branża budowlana zatrudnia sporo Ukraińców, więc jak wojna minie, to te same osoby będą chciały wrócić do domu, a to wywoła z kolei problemy z niedoborem rąk do pracy. No ja bym nie był takim czarnowidzem. Jesteśmy najbliżej, mamy podobną kulturę, a do tego jeśli chodzi o samych pracowników, to pomijając fakt, że te osoby są tu od lat i, i tak ułożyły sobie tu życie od nowa, to wcale nie będzie tak łatwo od tak wrócić sobie do pracy na Ukrainie. W styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku stopa bezrobocia na Ukrainie wynosiła prawie siedemnaście procent, a w Polsce pięć przecinek cztery procent. Przed branżą budowlaną stoi więc ogromny potencjał, na którym zarobi masa małych i średnich firm, ale na pewno zarobi też ta największa, czyli Budimex, gigant polskiej budowlanki, który już dziś działa na skalę międzynarodową i ma swoje oddziały między innymi w Czechach, Słowacji i na Łotwie. Jest obecny też w wielu sektorach i bierze udział w realizacji projektów i drogowych, i hydrotechnicznych, i kolejowych, i przemysłowych. Więc spółka ma przede wszystkim to, co najważniejsze, czyli gotowe zaplecze do tego, żeby w ogóle podjąć rękawice w walce o potencjalne projekty. Rynek trochę zaczyna zdawać sobie z tego sprawę, bo kiedy siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku świat obiegły informacje o planie Trumpa na zakończenie wojny, to akcje spółki Budimex podrożały bardzo szybko o sześć procent w trakcie jednej sesji i dały bardzo silny sygnał, który sugeruje zakończenie potężnej korekty sięgającej czterdzieści sześć procent od szczytu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Budimex jest jednak swojego rodzaju oczywistością przy takim zagraniu na koniec wojny, a inną z kolei ze spółek, która mimo że o wiele mniejsza, to również ma potencjał do wzrostu na odbudowie, jest Erbud. Erbud, o którym zresztą już wspominałem jako jednym z potencjalnych top pików na G P W w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w tym materiale. Dlaczego akurat Erbud? No chociażby dlatego, że odbudowa kraju po wojnie wymaga, żeby działać szybko i relatywnie tanio. Erbud we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oddał do użytku swój pierwszy modułowy budynek Mod dwadzieścia jeden, a budownictwo modułowe może być tym, co okaże się strzałem w dziesiątkę, jeśli chodzi o ukraiński powojenny rynek. Produkcja i montaż są wtedy prowadzone równolegle. Moduły są wytwarzane w fabryce, podczas gdy na placu budowy prowadzone są prace przygotowawcze, jakieś fundamenty, instalacje, a dzięki temu cały proces może być nawet trzydzieści do pięćdziesięciu procent szybszy niż w tradycyjnym budownictwie. No poza tym budowa modułów w fabryce eliminuje opóźnienia związane chociażby z warunkami atmosferycznymi A wiele elementów, jak instalacje elektryczne czy hydrauliczne, jest wbudowanych już na etapie produkcji, co też skraca czas montażu na miejscu. I mało tego, produkcja modułów jest masowa i tańsza niż indywidualne projekty. Automatyzacja produkcji może tu ograniczyć koszty prac na budowie, gdzie też wtedy potrzeba mniej pracowników, którzy będą potrzebni wszędzie. Tak naprawdę. A to wszystko sprawia, że budownictwo modułowe, w które Erbud wszedł, pierwotnie swoją drogą myśląc o rynku niemieckim, może się okazać jednak bardziej przydatne z drugiej strony, czyli właśnie na Ukrainie. A jak już sobie postawicie taki nowy dom, blok, szeregowiec, biurowiec, cokolwiek, no to przecież trzeba go jeszcze wykończyć, położyć panele, listwy, pomalować ściany, umeblować i tak dalej. Dlatego też wszelkiego rodzaju spółki powiązane z wykończeniami wnętrz również mogą na końcu wojny solidnie zarabiać. Oczywiście później niż sama budowlanka, ale na o wiele lepszej marży. I takich firm notowanych na G P W jest naprawdę sporo. Po pierwsze, Decora, zajmująca się produkcją i dystrybucją artykułów wykorzystywanych do wykończenia i dekoracji wnętrz, głównie mowa tu o podłogach, ale nie tylko. I firma już teraz radzi sobie znakomicie. I również zresztą była już na liście top picksów G P W na pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego piątego. Co prawda z zupełnie innych powodów, no ale w tym wypadku koniec wojny jeszcze bardziej wzmacnia tę hipotezę i potencjalnie poszerza cały możliwy do zaadresowania rynek dla Dekory. Ale nie tylko Decora. Mamy na G P W też na przykład Śnieżkę, lidera rynku farb i lakierów i w Polsce, i na Węgrzech. Spółka jest obecnie klasyfikowana do grona dwudziestu pięciu największych producentów farb w całej Europie. Zatrudnia ponad tysiąc pracowników, rocznie produkuje około sto pięćdziesiąt milionów kilogramów produktów. No i znacie ją z takich marek jak Śnieżka, ale też Magnat, Polifarbę, Vidaron czy Rafil. Grupa działa aktywnie na już kilkunastu rynkach zagranicznych, a Śnieżka na G P W zadebiutowała w dwa tysiące trzecim roku i od tamtego czasu jej przychody wzrosły już o sto dwadzieścia trzy procent. W swoich prezentacjach wynikowych, co o wiele ważniejsze, Śnieżka bezpośrednio odnosi się do sytuacji gospodarczej na Ukrainie, bo już teraz to jest trzeci najważniejszy dla niej rynek, zaraz po Polsce i po Węgrzech. Udział Ukrainy w przychodach Śnieżki oscyluje gdzieś w okolicach dziesięć procent, no i to niby niewiele, ale ona już jest obecna na tamtym rynku, a to na pewno ułatwia ekspansję, kiedy zakończy się konflikt. Firma już ma tam klientów, ma tam kontakty, nie będzie musiała walczyć o udział w tym torcie całkowicie od zera. No a jak już położycie panele i pomalujecie ściany, to trzeba będzie też to wszystko umeblować. I tu do gry może wchodzić na przykład polski producent Forte, jeden z największych europejskich producentów mebli do samodzielnego montażu. Obecnie firma, jak zresztą cały sektor meblarski, ma za sobą kiepski okres. Poziom przychodów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku spadł do najniższej wartości od prawie dekady, a wynik netto firmy był na minusie pierwszy raz w historii spółki. No i cena akcji też dyskontowała tą fatalną sytuację, bo jest ponad sześćdziesiąt procent poniżej szczytów z dwa tysiące siedemnastego roku.
Tak jak wspomniałem, no polscy producenci mebli jako cały sektor dostali mocno po głowie w ostatnich latach. Była silna presja płacowa, która obniżała konkurencyjność, były problemy gospodarcze całej Europy Zachodniej, która była dość dużym odbiorcą tych produktów i ciągnął się one od lat, a w efekcie sprzedaż mebli siadała. Po naprawdę fenomenalnych latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym okazało się, że meble nie są towarami pierwszej potrzeby i można sobie poczekać z ich nowymi zakupami, na przykład wtedy, kiedy szalała inflacja i skupialiśmy się na czym innym. Swoje też odegrały rosnące ceny surowców, rosnące ceny energii, wszystko to zmniejszało marże i utrudniało funkcjonowanie. Forte deklarowało jednak, że stara się ograniczyć koszty i lepiej optymalizować zarządzanie kapitałem obrotowym, a wszystko po to, żeby poprawić marże i wrócić do osiągania zysku netto. No i ostatnie kwartalne wyniki firmy już pokazały, że mają oni w tym pierwsze sukcesy w tej optymalizacji kosztowej, a jedyne, czego im brakuje obecnie do pełnego wstania z kolan, tak to nazwijmy, to po prostu silniejszego popytu, no na który to niestety trochę nie mają wpływu. No ale być może taki impuls, jaki przyszedłby z Ukrainy, mógłby w tym pomóc. No ja jestem gotowy zaryzykować twierdzenie, że tak może się wydarzyć. No ale idźmy jednak dalej, do sektora, który wręcz wydaje się oczywisty. W końcu na polskiej giełdzie są notowane nie tylko polskie spółki, ale też spółki ukraińskie, które w oczywisty sposób rynek przecenił właśnie przez wojnę. Obawy przed zniszczeniem aktywów, przed zniszczeniem zapasów, przed utratą pracowników, no wszystko to jest oczywiste. Lata jednak minęły, a te spółki dalej funkcjonują i teraz stoją przed szansą na dynamiczną poprawę swoich wyników finansowych. Po wojnie Ukraina najprawdopodobniej otrzyma bardzo duże wsparcie finansowe od krajów zachodnich, instytucji międzynarodowych, jak Unia, Międzynarodowy Fundusz Walutowy czy Bank Światowy, czy chociażby nawet od sektora prywatnego. Koniec wojny w końcu przyciągnie też dodatkowe inwestycje i ułatwi eksport. I kto wie, Kto wie, być może nawet odbudowa doprowadzi do tego, że Ukraina pominie niektóre etapy rozwoju i od razu będzie realizować tą odbudowę bardziej nowoczesnymi technologiami. Na przykład sukces i innowacyjność całego polskiego sektora bankowego na tle świata wynika głównie z tego, że w zasadzie w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku po prostu stawialiśmy go od zera, więc ominął nas ten cały etap weksli, czeków i tak dalej i tym podobnych, które królowały i często nawet nadal są obecne na zachodzie. Być może ten sam skok digitalizacyjno-automatyzacyjny, jeśli chodzi o na przykład przemysł i produkcję, czeka Ukrainę. To mogłoby sprawić, że już po samej odbudowie kraj stanie się finalnie gdzieś tam na końcu o wiele bardziej konkurencyjny na rynkach międzynarodowych. Bo przed wojną Ukraina była jednym z głównych eksporterów żywności, pszenicy, kukurydzy, oleju słonecznikowego, a odbudowa sektora rolnego i wzmacnianie bezpieczeństwa dostaw z powrotem może uczynić ją bardzo ważnym graczem w światowym handlu żywnością.
No i pozwoli też firmom rolniczym stamtąd na silny wzrost przychodów z ograniczeniem kosztów. A to właśnie firmy z tego sektora dominują w notowaniach na giełdzie papierów wartościowych, jeśli chodzi o te ukraińskie spółki. Zresztą automatyzacja czy digitalizacja to jest okej, pieśń gdzieś tam dalekiej przyszłości, no ale do poprawy tego biznesu wystarczy na początek chociaż tyle, że infrastruktura nie będzie regularnie bombardowana i niszczona, a pracownicy będą czuć się bezpieczniej i będą w stanie pracować. No i na G P W mamy taki indeks jak WIG Ukraina, który zaliczył potężny zjazd po wybuchu wojny w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego rośnie jak szalony. I jest to najprawdopodobniej efekt Trumpa oraz jego nacisków na zakończenie tego konfliktu. Największe trzy spółki, które wchodzą obecnie w jego skład, no chociaż wiadomo, że to się może co chwilę zmienić, jeśli patrzymy na kapitalizację, to Astarta. Astarta jest największa i to jest holding działający w branży rolniczo-przetwórczej, skupiający się na produkcji cukru, uprawie zbóż i roślin oleistych, a także na hodowli bydła i produkcji mleka. A jej kurs jest już wyżej niż nawet przed wojną. Mamy też Industrial Milk Company, czyli I M C, przedsiębiorstwo działające w środkowej i północnej Ukrainie, które zajmuje się, no trochę jak nazwa wskazuje, produkcją mleka. To jeden w ogóle z największych producentów mleka na całej Ukrainie. A trzecie miejsce w indeksie obecnie należy do Agrotonu, który się skupia na uprawie słonecznika i pszenicy. No wszystko, jak widać, jest gdzieś osadzone w obrębie tego sektora rolniczego. I pomimo, że ciężko oczywiście uwierzyć w to, że biznes tych wszystkich firm poprawi się dynamicznie chwilę po zakończeniu wojny, to kluczem będzie tu rynkowy sentyment. Jeśli naprawdę wierzysz w koniec wojny, w zawieszenie broni, w rozejm, w pokój, wszystko jedno, to raczej powinieneś spodziewać się bardzo dynamicznego i bardzo silnego wystrzału w zasadzie każdej z tych spółek chwilę po ogłoszeniu tego końca. A innym z kolei sektorem, który może bezpośrednio zyskiwać na odbudowie Ukrainy, który może jest o wiele mniej oczywisty, to transport i logistyka. Odbudowa zniszczonych miast, dróg, infrastruktury na Ukrainie będzie generowała ogromne zapotrzebowanie na cement, stal, drewno, wszystkie materiały budowlane, jakie istnieją. Część z nich będzie pochodzić z Polski, ale na pewno większość z nich będzie przez Polskę przejeżdżać. No i transport kolejowy odegra tu kluczową rolę w ich dostarczeniu na Ukrainie. Firmy budowlane będą też potrzebować ciężkiego sprzętu, maszyn, to też może być przewożone w zasadzie tylko koleją. No a to wszystko może być bezpośredni czynnik dla poprawy wyników finansowych takiej spółki jak P K P Cargo, które od czasu nowej władzy przechodzi ostatnio bardzo ostrą restrukturyzację. P K P Cargo to największa w Polsce i w zasadzie jedna z największych w Europie firm zajmujących się transportem kolejowym towarów, która zajmowała się przewożeniem przeróżnych ładunków masowych, węgiel, rudy metali, stali, cementu, paliw, chemikaliów, kontenerów.
Wszystko to łączy transport kolejowy z drogowym i morskim, no i w centrum tego w Polsce od zawsze było P K P Cargo, tylko po prostu było fatalnie zarządzane i nie zarabiało. I P K P Cargo zresztą też działa na rynkach międzynarodowych, obsługując transport w takich krajach jak Czechy, Słowacja, Niemcy, Austria, Litwa czy już Ukraina. Już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sporo mówiło się o reformach w tej spółce, które miałyby wyplenić z niej niewłaściwe praktyki i wrócić trochę na normalne zarządzanie w tej firmie. Dało to wtedy akcjom bardzo szybki rajd z trzynastu na dwadzieścia dwa złote, no i obecnie temat niby trochę przycichł, ale restrukturyzacja dalej niezmiennie trwa i kto wie, może będzie ona gotowa na zakończenie wojny tak, aby faktycznie osiągnąć na tym w końcu jakieś zyski. No i gdyby tak się stało, to P K P Cargo może jak Feniks z popiołów niemalże powrócić do łask na G P W. Faktem jest jednak, że jakikolwiek rozejm nie zostałby ogłoszony, to będzie on w średnim terminie pozytywnym czynnikiem dla całej G P W, która to szybko powinna wracać wtedy w łaski kapitału zagranicznego. I to zresztą już teraz dzieje się na naszych oczach, gdy to nagrywam. Ja już od kilku miesięcy mam portfel przygotowany na ten potencjalny koniec wojny i cieszę się już z jego efektów, ale myślę, że i tak to jeszcze nie koniec. No i jeśli wy też chcielibyście sobie taki portfel zbudować, to na pewno przyda wam się do tego przede wszystkim odpowiednie konto maklerskie, najlepiej takie, gdzie nie ma prowizji. W X T B, który jest partnerem tego odcinka, nie zapłacicie prowizji do stu tysięcy euro obrotu miesięcznie, a do tego macie tam możliwość zrobienia sobie takich automatycznych, fajnych planów inwestycyjnych, które będą ewentualnie kupowały wybrane przez was E T F-y za was, więc nawet nie będziecie się musieli tym zajmować i spokojnie można to robić już od stu złotych miesięcznie. Naprawdę jedno z najlepszych kont dostępnych na polskim rynku. Jak założycie konto z linka przy przypiętym komentarzu, to też dodatkowo pomożecie temu kanałowi. A jeśli z kolei chcecie inwestować bardziej aktywnie niż przez takie plany, no to poza kontem maklerskim przyda wam się też dużo bieżących informacji i przemyśleń, a masę takich dostają uczestnicy wersji premium D N A, gdzie jest z nami już ponad tysiąc siedemset pięćdziesiąt inwestorów, którzy niemal codziennie dostają i ode mnie, i od całego zespołu różne właśnie analizy, przemyślenia o rynkach, gospodarce i ode mnie, i od całego mojego zespołu, a także mają możliwość obserwacji, jak ja sam inwestuję własne oszczędności w portfelach o łącznej wartości ponad trzy i pół miliona złotych, więc są duże pieniądze, jest dużo emocji, ale jest przede wszystkim, i to jest jedyne, co gwarantuję, bardzo, bardzo dużo nauki. Więcej na ten temat znajdziecie na stronie premium D N A rynków kropka p l, link oczywiście w opisie nagrania, a w tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.